Siemaneczko, ja właśnie wstałem, ale chyba mi się nie dziwicie, bo wczorajszy live trwał 12 godzin. Udało nam się zebrać prawie 32 tysiące złotych na pomoc dla medyków i sprzęt, który wspomoże wszystkich lekarzy i pielęgniarki w walce z koronawirusem. Chciałbym podziękować wszystkim zawodnikom, którzy się zaangażowali w turniej. Chciałbym podziękować też wszystkim widzom, którzy nas wspierali finansowo. Chciałbym podziękować Frizowi, który też nas wsparł i finansowo, i promocyjnie. Więc generalnie wszyscy jesteście wspaniali. Mega cieszę się z tego powodu, że udało nam się zrobić bardzo pozytywną rzecz. Tak naprawdę nie ruszając się z domu, spędzając przyjemnie czas, tak jak na co dzień sobie spędzamy, a zebraliśmy tyle pieniędzy, żeby pomóc w walce. Więc jeszcze raz wszystkim, którzy nas wsparli, dziękuję bardzo. Daliście mi mega motywację, żeby zrobić więcej takich akcji i żeby bardziej angażować się jeszcze w takie sprawy socjalno-charytatywne. Więc jeżeli jakiś nowy pomysł wpadnie mi do głowy, to na pewno będę go realizował.